Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. No i znowu Cuphead. Jest już wtorek. A już jutro pojawi się odcinek, najprawdopodobniej pojawi się, bo jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy dzisiaj jest wtorek, zależy, jak to oczywiście wstawię. I jak to dalej przebiegnie nagrywanie tego wszystkiego. Ale no, mam nadzieję, że już od środy zaczną się pojawiać odcinki we dwójkę. Będzie Cuphead i Mugman zamiast Cuphead i Cuphead, po prostu Cuphead, ok? No więc oczywiście start, Filutek B. Już tyle samo procent jest i na moim osobistym zapisie, i na właśnie tym, na którym nagrywam. Więc to chyba dobrze wróży. Już nie przedłużając, oczywiście od razu zaczynamy, bo nie lubię przedłużania. Okej? Nie lubię. I ogólnie nie jest potrzebny zbytnio, nie jest zbytnio potrzebny atak i dlatego mam dodatkowe serduszko. Kurde. Dobra. Okej. Robię to w miarę powoli, bo właśnie chcę skończyć to z trzema serduszkami. Kurde! Dobra, odbiłem. Dobra, 2 HP jak na razie może być. Myślę, że nie zdobędę tych trzech. W sensie, że nie skończę z trzema. Ale to nic, to nie szkodzi, tak szczerze. Więc no dobra, już przeszłem tutaj. Dobra. Oczywiście ja ich wolę zabić, bo nie chcę, żeby na przykład takie drewno będzie nadal żyło i przez to umrę. Bardzo bym nie chciał i myślę, że wy też byście nie chcieli. Na przykład gdybyście w to grali. Jeżeli graliście i graliście ten poziom, to szczerze to wiem, że nikt by nie chciał. O, teraz to działa, jakoś na moim koncie to nie działało. A dobra, że to jest super, że jak naładuję 5, czy tam jak naładuję wszystkie, no jak naładuję wszystkie, to wtedy to tak działa. Ja tak się dziwiłem, znaczy nie dziwiłem, tylko tak się zastanawiałem, jak to się ładuje, no. I teraz już mam odpowiedź.
Dobra. Idę powoli, tak jak już mówiłem, że... Bo chcę iść powoli po prostu. O nie. Chrabąszcz. Chrząszcz, chrabąszcz. Dobra, już go tam ultem pocisnąłem trochę. Ale tu już idzie chrabąszcz, chrząszczo, chrabąszcz. Chrabąszczo, chrząszczo, chrabąszczo, czy coś tam, nie wiem. Sam nie wiem, co mówię. Dobra, i tutaj już idziemy oczywiście dalej. Poczekam, aż on się zrespi z powrotem. No jest. Kurde. <laughs> A! Ło, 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 ło. Kurde. I lose, ale dobra, gramy jeszcze raz. Na swoim koncie też mi się to za pierwszym razem nie udało. A udało się za, nie wiem, może 20, bo serio, ja się przy tym tak mordowałem, tak męczyłem. A jednak się okazało, że to nie jest aż tak trudne, bo próbowałem cały czas je zabijać, te właśnie te gnojki. Ale z zabijaniem ich coś mi nie szło, więc postanowiłem po prostu je omijać. Się okazało, że chyba nawet na tym polega ta plansza, na omijaniu, a nie biciu się. Więc no, też źle wcześniej zrobiłem. Z tym, że próbowałem się z nimi bić, zamiast ich po prostu zignorować i ominąć. Kurde, co tu się dzieje? Dobra, już mamy 3, więc być może jeszcze nawet będzie premia za HP, jak tak teraz patrzę. Ach! Dobra, nie idzie mi najgorzej, mam 3 HP. Zawsze coś. Zawsze chociaż te 3 HP. Ups, wziąłem dasha, zrobiłem. Ale to nic, to chyba nie przeszkadza, że dasha sobie przez przypadek zrobiłem. To jakoś mi nie przeszkadzał ten dash. Jakoś mi nie przeszkadza to, że zrobiłem dasha.
Dobra. Myślę, że tu już prawie, że ostatni raz go walnę. No, w sumie to nawet ostatni. I już mogę przejść dalej. Tutaj już nawet go mogę tak zniszczyć. I dalej mam wolne. Oczywiście do czasu. Wszystko może się zmienić. No i już się zmieniło, bo już mam tutaj chrabąszcze, bąszcze. Nie wiem jak to nazywać. No to jest coś w stylu chrabąszcza. No i oczywiście tutaj poczekam na chrabąszcza. On strzelił, no i ja go rozwalam już do końca. Chrabąszcza również. Idę wyżej. Chrabąszcza zabiłem. I teraz czekam na kolejnego chrabąszcza. Jej. Auć, no nie, i nie będzie stuprocentowej premii za HP, będzie 2 HP, będzie premia za 2 HP, nie za 3. Kurde. Teraz to już nawet za 2 nie będzie. No i to już teraz. Dobra. Ło, tak szybko? Ale dobra, ważne, że to przeszłem. No i brawo! Brawo! Pierwsze 10 minut i już planszę przeszedłem. No i już niedługo będzie kolejny boss, czyli kwiatek, który jest naprawdę okropny. Z tego co widziałem. Nowy rekord B, no bo pierwszy rekord, jaki zrobiłem na tym zapisie, więc raczej, że nowy rekord. No i oczywiście jest zejście na dół. A to zejście na dół jest zupełnie nam niepotrzebne, bo my to już byliśmy, to już wszystko załatwiliśmy. Jedyne co nam zostało, to iść tutaj. Na co się gapicie? Na mój szton? To nie moja wina. Nie mogę się opędzić od tych dłużników kasyna. Teraz będę musiał oszczędzać na naprawę ostrza. Mógłby ktoś wreszcie rozprawić się z tym kości królikiem, kości królem, a kości królikiem, kości królem, dobra, niech będzie, kości królik. No i zaraz do was wracam, bo się ujęcie w sumie już kończy, więc no widzimy się, jak już będzie walka z bossem. No.
Dobra, już jestem. Walka z bossem się ładuje. A nie mogę się doczekać.
Here's a real high-class bout. Now go!
Okej. Au. Kurde, no. Auć. Auć. Kurde, nie w tą stronę, co ja zrobiłem? Jak zmarnowałem. No i przegrałem. Spróbuj ponownie.
A great slam and then some.
Oczywiście muszę tego bossa wyczuć. Dobra. Nie. Auć! Kolejne! Dobra. Kurde! To jest mega trudne. You died.
Here's a real high-class bout. You're up.
Dobra. I różowy. I teraz dołem leci. Auć. I drugi. Kolejny. Dobra. Tu już go tym ultem pocisnąłem. Okej. Dobra.
Kurde. Ło! Ło, i to nawet szybko. Uuu. Jaka ocena? A mniej, czyli 5 mniej. Ło! Ho, ho! Ło! Ho, ho! Naprawdę jestem pod wrażeniem. No idziemy już do kości króla. Rusłan Rosiczkowicz. A tutaj da się coś? Nie. Wejdź, kości dom. Wiem, że jak go zacznę strzelać, to wtedy dopiero coś się... A to ci dopiero. Rzeczywiście, rozprawiliście się z tymi dłużnikami. Możecie przejść na kolejną wyspę. Będziecie mieli tam dużo więcej do roboty. To jest dopiero pierwsze 5 bossów. To jest dopiero pierwsze 5 bossów. Chwileczkę, dzięki Buku, że was dogoniłem. Chyba mam sposób, żeby was wyciągnąć z tej kabaty. Kabały. Kabały, niech będzie. Ja cię kręcę, naprawdę? Nabieracie sił. Wkrótce będziecie mogli stawić czoło kości królowi, a może nawet samemu diabłu. <gasps> O, w dziobek, serio? Serio, ale nie dopadniecie diabła bez tych cyrografów w ręku. Tylko one dadzą wam jakieś szanse z tym czortem. Więc jak przyjdzie pora, zachowajcie się jak należy. O kurde. Ej, ale to jest dopiero 5 bossów z 30 paru bossów, ale co tam? Baronowa von Cux, to wiem, co to jest Baronowa von Cux. Tu jest Jean. Tu jest clown, tego klauna też znam. Tu nic nie ma. Więc no, coś trzeba zrobić. Od czegoś trzeba zacząć, a zacznę od niego. Przybyliście w samą porę, chłopaki. Właśnie ulepszyłem wasze aeroplany. Teraz będziecie mogli przywalić wrogom bombami. Po prostu zmieńcie broń, kiedy dusza zapragnie. Spróbujcie. Teraz wasze samolociki są uzbrojone w bomby. Możecie zmieniać broń w dowolnym momencie walki. Okej. Myślę, że to może być dosyć ciekawe.
Widzimy się za chwilę. I myślę, że w tym odcinku jeszcze pokonamy baronową von Cux. Jak myślicie? Piszcie teraz w komentarzach, w tym momencie. I widzimy się za chwilę. Dobra. No a więc oczywiście słodka samba baronowa von Cux. Zwykły, prosty, oczywiście zwykły. Cały czas gramy zwykły, bo prosty... Nie no, ale serio, słyszałem o tej grze, że to jest taka mordęga, że to jest takie trudne, a jak na razie się nie wydaje takie trudne. Dlaczego? Nie wiem. O kurde, co to jest? Czy ja to mam w ogóle bić, czy jak? W sensie, że... Okej. Co, i wyskoczy baronowy von Cux? Nie. No, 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 dawaj, dawaj, tylko spróbuj. O. Au. No jednak jest dobry. Jednak jest to trudne. Mamusia ci nie mówiła, że cukier to biała śmierć? Nie, nie mówiła mi. Nie wiem, biała śmierć? Pierwsze słyszę. Czy no wiem, bo cukier jest biały. I że ogólnie cukier to śmierć. A że cukier jest biały, to dlatego biała. Ło! To jest mocne. No dawaj, zrób coś. Auć. No już wystarczająco zrobiłaś, już nie musisz mi więcej demonstrować, co potrafisz. Bo 2 HP to nie jest dużo, naprawdę to nie jest dużo. A! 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 To jest trudne! Dobra, jak na razie wyjdziemy do mapy i spróbujemy kogoś innego. Nie wiem. <laughs> Może klaun. Klaun Ciągut. Licho z Luna Parku. Wszystkie te wasze bitwy, wszystkie moje rymy. A zginęliście 19 razy i na nic wasze czyny. Nieźle rymujesz. Tak ci powiem. No i co? Klaun Ciągut. Zwykły tryb oczywiście, bo prostego to już nie będę grał prostego trybu. Kto gra prosty tryb w...
Co? Nie wiedziałem, że on będzie mnie strzelał. No co wy, no. Chamice. <laughs> Czemu to jest takie trudne? <laughs> Ja mówiłem, dobra, to nie może być takie trudne. I się okazało, że po pierwsze jest trudne, a po drugie... O kurde, co ja chciałem powiedzieć? Już sam zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Ach. Dobra, no i co teraz? Co on robi? Co? O dobra, on miał nos taki do walnięcia! Ten pociąg. Ten pociąg miał nos do walnięcia, kurde! Czemu ja nie walnąłem tego nosa? O, on jest trochę jak marchewka, teraz tak mi się skojarzy z tą marchewą. Dobra. Tylko muszę najpierw oczywiście się zapoznać. Kurde, zapomniałem, że to jest tylko w taki sposób można strzelać. Ale to nie jest jeszcze koniec, bo tak to... To jest takie trudne. <laughs> Słyszał ktoś o trio z zakładu fryzjerskiego? Jeśli nie znajdziemy czwartego do kwartetu, nigdy nie zagramy jak trzeba. Bądźcie tak mili i dajcie nam znać, jeśli go zauważycie, dobra? Czyli musimy kogoś szukać. Okej. Czar wyłączę. Ej, da się wyłączyć? O, da się. Czar wyłączyłem, bo mi 3 serca starczą, a wolę po prostu więcej zadawać, niż mieć oczywiście 3 serca. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak jest lepiej. Teraz przede mną jest długa droga do sklepu. Później jeszcze będę musiał się wracać. Knurzy kram, wejdź. Ile mam kasy?
Bomba dymna. Kawa. Zapełnianie paska oprócz zdobywanej energii superpasek sam się napełnia. Szczerze to nie, to mi nie jest jakoś mega potrzebne. Niedługo sobie kupię jakąś właśnie broń, ale to jak na razie Smoke Bomb mi w zupełności wystarczy. Broń B, Super Char. Bomba dymna. I lecimy, gdzie śpimy. Yeah. Ah, jak ja się cieszę, że ja kupiłem tą grę. A bomba dymna jest bardzo potrzebna. Czasami się bardzo przydaje. Ale dobra, niech będzie baronowa von Sux. Ale oczywiście przedtem skończę nagranie. I zaraz oczywiście do Was wracam.
A great slam and then some. Here goes. Good day for a swell battle. And begin!